Spotkania pierwszoligowe, potem przejdziemy do Ekstraligi. Ja skupmy się na tych pierwszoligowych. Zaczniemy od S W I P United, które podejmować będzie F C Astronauts. Więc spotkanie na szczycie tabeli. Następnie Pijani Powietrzem kontra K S Silesia Katowice, więc też mecz bardzo interesujący. Na koniec Katowice C F kontra Liść Dębu. Więc e, drużyny, które chcą wrócić do rozgrywek. Liść Dębu z szansami na to, żeby zakręcić się wokół podium na koniec roku. A tutaj jednak wracajmy do tego, co jest. Załęże z jednym punktem i trzecia od końca kontra czwarta drużyna Gwiazdy Borki. Na biało Gwiazda, na zielono Załęże. Mają. Gdzieś tam zawinął się pomiędzy nogami swojego rywala. Walczą zawodnicy. Chyba to był Migda, jeżeli dobrze dopatrzyłem. Cały czas czekamy na potwierdzenie zawodników na rzutkach, a tymczasem Gałkiewicz, Gałkiewicz do boku, Zborowski, Terlecki i bramka! Bardzo dobra akcja, jest Terlecki z bramką. No i mamy już, coś się dzieje na tym czacie, coś się dzieje na parkiecie. Michał Bucior prezydentem. Odsunięty zawodnik Załęża. To granie do boku Gil, Gil jest na środku, jest bramka Gil! Majas zasłonięty, nie był w stanie interweniować. Bramka Gila, numer sześćdziesiąty dziewiąty. No i to jest taki wynik, który gdzieś pozwoli. Jaros. Schpień. Domagała, po raz kolejny Schpień. Schpień z dystansu, jest bramka! Jest dwa do jednego, a więc Chpień strzela bramkę dla Załęża i mamy dobry początek tej części gry. Ładnie załadował pod ladę. Na pewno wróci na rowerze. I to raczej nie na swoim. Majos. Majos, błąd, jest Gnatiuk, jest bramka! Majos tyle razy ratował swoją drużynę, ale w końcu i on musi popełnić błąd. I to był ten moment, w którym właśnie wykorzystany został przez Gnatiuka.
Dla drużyny Gwiazdy Borki, bramkarz drużyny Załęża. Mocno teraz Terlecki, ale efekt uderzenia z powietrza nie był taki jak Rawiaka w poprzedniej kolejce. Zborowski, Zborowski, Zborowski! cztery jeden. Przeprasza za niepogonienie za akcją, za ten kiks Rafał Fularski, ale tak naprawdę, no nie wiem, czy miałby wiele do powiedzenia. Rawiak bronią zawodnicy Załęża. Schpień stracił trochę sekund tak naprawdę. Domagała. Idzie bokiem Schpień, do niego zagranie. Schpień szuka miejsca, żeby cokolwiek zrobić. Rzut rożny dla drużyny Załęża. I to są ostatnie podrygi tego spotkania. Rawiak, jest pusta bramka, jest Gnapniuk na lewej, jest też Terlecki. Rawiak, Rawiak, słupek i Majos. Co chwilę w słupki uderzają zawodnicy Gwiazdy Borki. Teraz Terlecki prosto w Jarosa. Jest koniec tego spotkania, a więc cztery do jednego. Gwiazda Borki wygrywa i notuje kolejne trzy punkty i z dziewięcioma czeka na to, co się wydarzy w dniu jutrzejszym. Załęże cały czas z jednym punktem. Jeśli chodzi o dzisiejsze rozgrywki, to już jest wszystko. Pięć emocjonujących spotkań, ale to nie koniec rozgrywek czwartej kolejki Katowickiej Ligi Halowej. Już jutro mamy pięć spotkań. Przypomnijmy, od godziny dziewiątej na stanowisku komentatorskim.